Stowarzyszenie Nauczycieli dla Wolności, reprezentuję je właśnie. I chciałam powiedzieć o pewnej akcji, którą właśnie w ramach Koalicji na Rzecz Ocalenia Polskiej Szkoły organizujemy. Chodzi o kampanię Tak dla edukacji, nie dla deprawacji. I chodzi głównie o to, żeby jak najwięcej rodziców przed rozpoczęciem roku szkolnego od września dowiedziało się, czym tak naprawdę jest edukacja zdrowotna i dlaczego warto wypisać z niej dziecko. I tutaj przy stoisku mamy ulotki, możemy udzielić więcej informacji i jeśli jeszcze są osoby, rodzice, którzy chcieliby bardziej się zaangażować właśnie w tą kampanię, to też zapraszamy do akcji sieci rodziców. Też wszystko tutaj przy stoliczku wyjaśnimy. A dla osób, które chciałyby tak we własnym zakresie dowiedzieć się więcej, polecam stronę takdlaedukacji.pl. Także zapraszam rodziców. Dziękuję.